Paweł Lisicki, dziennikarz, publicysta, naczelny redaktor i współwydawca tygodnika Do Rzeczy. Mamy książkę, wywiad, który pan przeprowadził z biskupem Athanasiusem Schneiderem. Wiosna Kościoła, która nie nadeszła. Jaki jest Kazachstan?
Jaki jest Kazachstan? No przede wszystkim jest wielki. To dopiero człowiek sobie zdaje sprawę z tej wielkości, kiedy leci nad Kazachstanem, kiedy dociera do Nur-Sultan i widzi te gigantyczne, puste połacie. Rzeczywiście coś nieporównywalnego z jakimkolwiek doświadczeniem z lotem nad państwami europejskimi. Wielkie, gigantyczne, puste połacie stepu, przykrytego akurat śniegiem, bo wtedy leciałem.
Duże wyzwanie, ale też i konkret. Książka jest solidna i wydaje się, że ten trud był ważny, bo mamy owoc, jest wydrukowana. Jakim jest biskup Schneider w kontakcie bezpośrednim, osobistym?
W kontakcie bezpośrednim, osobistym, ja trochę o tym napisałem we wstępie do tej książki. To jest człowiek bardzo skromny, niepozorny wręcz można by powiedzieć. No, jeśli mówimy o nim jako o rozmówcy, o kimś, z kim się rozmawia, też taki bardzo stonowany i spokojny. O tak można powiedzieć, jak go porównuję z różnymi innymi rozmówcami, <laughs> z którymi miałem do czynienia w swojej karierze. Ta książka powstała w 95%, jest to wierny zapis rozmów, które z biskupem Schneiderem prowadziłem. W Kazachstanie byłem 5 dni <clears throat> i zaczynaliśmy w zasadzie, akurat się tak złożyło, że kiedy przyleciałem do Kazachstanu ze względu na różnicę czasu, wylatywałem późnym wieczorem z Polski, chyba około 10, 10:30 w nocy wieczorem, a wylądowałem wczesnym rankiem. Tam była wtedy 5-godzinna różnica, jeśli chodzi o czas, czyli tak naprawdę przyleciałem nad ranem, zjedliśmy jeszcze jakieś śniadanie, bo biskup mnie odebrał z lotniska i od razu przystąpiliśmy do pracy. Także takich dni było, takich pełnych dni z nagraniami były 4 i razem z tego wyszło o 16-17 godzin nagrań. I jak mówię, książka właściwie wszystkie wątki i wszystko zostało tam w pełni opisane, nagrane. Zresztą biskup w taki bardzo czysty sposób mówił. W tym sensie czysty, że praca redakcyjna, no, nie musiałem dokonywać jakichś bardzo daleko idących ingerencji, zmian. Oczywiście troszkę inny jest język mówiony, trochę inny jest język pisany, no to wiadomo, że pewne podredagowanie takiej wypowiedzi jest konieczne, ale w zasadzie jest to bardzo wierny zapis tej naszej rozmowy. Jedyna różnica między naszą rozmową a tym, co się w książce ukazało, dotyczy dwóch spraw. Mianowicie komentarza do encykliki, do dokumentu papieskiego Querida Amazonia. I dlatego, ponieważ sam tekst dokumentu posynodalnego ukazał się już po tym, jak wróciłem z Kazachstanu, mniej więcej to było w połowie lutego. No i druga rzecz, o której nie rozmawiałem w trakcie, a wyszła sprawa dopiero później, no to oczywiście pandemia czy epidemia i jej, nazwijmy to, duchowy czy metafizyczny wymiar. No tutaj to zadałem po prostu dodatkowe pytania biskupowi Schneiderowi mailem, on na nie odpisał. No ale to jest bardzo nieduża część całości tekstu. Tak naprawdę, jak mówię, 95 pewnie procent to jest to, co wyszło w czasie naszych nagrań i spotkań w Kazachstanie.
Biskup Schneider, który można powiedzieć z peryferii, mówi głosem ważnym, ale głosem słyszalnym. To jest też pewien ewenement, że z takiego miejsca wydaje się no ogólnie może niezapomnianego, ale na tyle odległego, że nie zwracającego na siebie uwagi i koncentracji nawet myśli, ten głos rozchodzi się na cały świat.
No tak, to jest rzeczywiście swoisty fenomen biskupa Schneidera, no bo gdyby patrzeć na to, na mapę i zastanowić się, jaką rolę odgrywa Kazachstan w życiu Kościoła, czy jakie miejsce zajmuje na mapie katolicyzmu światowego, no to oczywiście możemy powiedzieć, że to jest rola kompletnie nieznacząca. No nieznacząca w sensie historycznym, bo przecież nigdy wcześniej w Kazachstanie nie było silnej wspólnoty katolickiej. Katolicy wzięli się tam tak naprawdę wskutek działań reżimu Stalina, który wysiedlał do Kazachstanu Polaków, Niemców, inne narodowości, przedstawicieli innych narodowości, wyznawców chrześcijaństwa i katolików. I w związku z tym ten katolicyzm w tej wersji pierwotnej, czyli w latach 30., 40., bo wtedy miały miejsce wywózki, no miał, nazwijmy to tak, charakter przymusowy. Często zresztą katolicy mieszkający w Kazachstanie musieli zachować swoją wiarę bez księży, tak, bez kościoła instytucjonalnego. Była to tylko taka wiara wspólnot. Trochę to przypominało, mówię o katolikach w Kazachstanie, Kirgistanie czy w tych innych republikach środkowoazjatyckich. Ten katolicyzm trochę przypominał katolicyzm japoński w momencie, kiedy władze cesarskie zakazały w połowie XVI wieku przybywania księży do Japonii, prawda? I ten katolicyzm Przetrwał w katakumbach, przetrwał w ukryciu, przetrwał w wierze ludzi, ale przetrwał i był bardzo silny. I w pewnym mierze, w pewnym stopniu oczywiście taki był trochę też ten katolicyzm kazachski czy kazachstański. No, w tej chwili to jest tak, że w Kazachstanie jest około kilkudziesięciu tysięcy katolików na 13-15 milionów mieszkańców, czyli jak łatwo zauważyć, no bardzo niewielka część ludności to są katolicy. Jest jedna katedra w Nur-Sultan, to jest dawna Astana, tam została przeniesiona stolica państwa, a nazwa Nur-Sultan oczywiście pochodzi od prezydenta Nursultana Nazarbajewa. I gdyby tak na to patrzeć, no to kilkadziesiąt tysięcy katolików i biskup pomocniczy diecezji w Nur-Sultan to można powiedzieć rzecz kompletnie bez znaczenia. No ale z drugiej strony jest też tak, że pewnie biskup Schneider należy do chyba najbardziej rozpoznawalnych na świecie biskupów Kościoła katolickiego. Dlaczego? Dlatego, bo jego komentarze, opinie, wywiady z nim ukazują się jednocześnie w kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu nawet pewnie najbardziej poczytnych, znanych, cytowanych i szanowanych portalach tradycjonalistycznych, konserwatywnych w Stanach Zjednoczonych. W Stanach Zjednoczonych to jest na przykład LifeSite News, jest taka strona poświęcona właśnie portal poświęcony obronie życia i obronie cywilizacji chrześcijańskiej. Jest takie miejsce, które się nazywa The Remnant, czy The Remnant, jest One Peter Five, też inna strona. W Niemczech to jest Cat Info, we Włoszech Korespondenza Romana, więc no, nie chcę wymieniać tych wszystkich miejsc, ale chcę powiedzieć tyle, że każdy taki głos biskupa Schneidera natychmiast jest cytowany i pokazywany w kilku najważniejszych miejscach, źródłach, gdzie my mamy, gdzie pokazuje się, informuje się o, które, albo inaczej można powiedzieć, które są takim zapleczem dla katolickiego tradycjonalizmu i konserwatyzmu.
Biskup Schneider gotów jest upominać się o prawdę w porę i nie w porę i pewnie dlatego ten głos jest tak mocno zauważalny. A z drugiej strony ta jego pewność pewnie wynika z jego życiorysu, z tego, że wychowywał się w komunizmie, to była Rosja, z rodziny pochodzenia niemieckiego. W książce pan pyta o te sprawy biskupa Schneidera, on z mocną szczerością odpowiada na te pytania i ta odpowiedź płynie z serca i być może tak mocno w serce wsiąka. Naszym gościem jest pan Paweł Lisicki, dziennikarz, publicysta, autor książek, redaktor naczelny i współwydawca tygodnika Do Rzeczy.
Rozmawiamy w kontekście książki wywiadu Pawła Lisickiego z biskupem Athanasiusem Schneiderem, Wiosna Kościoła, która nie nadeszła. Bardzo mocny wywiad, momentami rodzą się pytania dotyczące hierarchii kościelnej obecnego papieża Franciszka, ale też poprzedników Benedykta XVI i świętego Jana Pawła II. Wiele dobrego słowa płynie z ust biskupa Schneidera w stronę papieży, ale też wiele, ja nie powiedziałbym krytyki, ale realnej oceny.
No na pewno to jest jedna z tych silniejszych stron, jeśli tak można powiedzieć, i jeden też z powodów, dlaczego biskup Schneider tak często bywa cytowany. No bo z jednej strony jest w jego wypowiedziach, można to łatwo dostrzec, bardzo głęboka pobożność i bardzo taka silna wierność do Rzymu. Wierność do Rzymu jako wierność do stolicy apostolskiej, przywiązanie i przekonanie, że Kościół katolicki jest tym kościołem prawdziwym, a żeby być kościołem prawdziwym, no to Kościół musi być oparty na Piotrze, tak? Na skale, na Rzymie, a siłą rzeczy no, oparcie na Piotrze oznacza w tym przypadku oparcie i związek z jego sukcesorami, czyli kolejnymi papieżami. I w tym sensie to jest, ja na przykład jest taki moment, kiedy rozmawiamy o różnicach między katolicyzmem a prawosławiem na przykład, albo między katolicyzmem a niektórymi odłamami protestanckimi. No i tam biskup Schneider bardzo mocno to podkreśla i pokazuje, że nawet te wspólnoty prawosławne, które można powiedzieć utrzymały tradycyjną wiarę, zachowały tradycyjną wiarę, zachowały tradycyjne rozumienie sakramentów i często tradycyjną naukę moralną, no, są pozbawione tego spoiwa, tego punktu, tego głównego punktu odniesienia, tej skały, właśnie tego podłoża, a nim jest i może być zawsze tylko i wyłącznie papież. No ale z drugiej strony oczywiście to przywiązanie do stolicy apostolskiej, do Kościoła jest takie bardzo tradycyjne, tak bym powiedział, a to oznacza, że biskup potrafi się zdobyć na właśnie taką no, całkiem wyrazistą i jasną ocenę różnych wystąpień, zachowań, głosów <clears throat> przedstawicieli Kościoła hierarchicznego, również papieży. I w tym przypadku, kiedy ocenia niektóre wystąpienia, właśnie chociażby samą ten dokument Querida Amazonia, albo to, co się działo w Watykanie podczas spotkania dotyczącego Amazonii, albo projekt na temat globalnej edukacji, projekt, o którym tyle mówił papież Franciszek i tak dalej, i tak dalej. No tu potrafi być też bardzo, bardzo krytyczny. Przy czym ta krytyka, i to myślę, że każdy, kto przeczyta ten tekst, natychmiast to zauważy, To nie jest krytyka złośliwa albo taka wynikająca z jakiejś, nie wiem, poczucia jakiejkolwiek wyższości. Nie, no to jest krytyka płynąca z serca i z miłości do Kościoła i z poczucia, że zbytnia uległość światu, a ona się niestety przejawia w tych wielu dokumentach i w tych wielu wypowiedziach, no to jest droga donikąd, to jest droga na manowce. I stąd powiem tak, ja po przeczytaniu <laughs> sam, albo inaczej, w czasie rozmowy i po przeczytaniu tej rozmowy, kiedy już ją spisałem, miałem też takie poczucie jednak otuchy i poczucie, że tak dobrze, że jest ktoś taki jak biskup Schneider, kto w tych trudnych i chaotycznych czasach jest, czy może być takim punktem odniesienia.
Akurat teraz, w tym momencie mamy piątek. Jesteśmy w przededniu kolejnych obostrzeń związanych z pandemią koronawirusa w Polsce i można powiedzieć w takim wielkim zamęcie ducha teraz jest wielu naszych rodaków. Słowa biskupa Schneidera krzepią, ponieważ jest tam też odniesienie do tej sytuacji, ale także mocne postawienie jasno sprawy, że Kościół się ostoi, a jest to przecież dla wielu, dla wierzących przede wszystkim no, ten ostatni bastion przetrwania w dzisiejszym czasie, gdzie chcą się chronić i gdzie potrzebują wsparcia. Ten temat również jest poruszany w waszej rozmowie.
Tak, ten temat też jest poruszony. Ja myślę, że poza tym, co wydaje mi się też bardzo ważne, to nie zawsze dociera do odbiorców, czy to są te fragmenty wywiadu, które dotyczą na przykład życia nadprzyrodzonego, spraw ostatecznych, istnienia czyśćca, losu dusz po śmierci, no, całej eschatologii Kościoła. To są rzeczy, o których się bardzo rzadko dyskutuje. One są gdzieś tak właściwie na marginesie często takiej debaty, która głównie skupia się na sprawach cywilizacyjnych, społecznych, kulturowych. Natomiast dużą część książki zajmują właśnie te kwestie, bym powiedział, religijne sensu stricte, tak? I myślę, że one są też bardzo ważne dla wielu czytelników, szczególnie teraz, kiedy jest więcej czasu, <laughs> mniej konieczności, no bo ludzie siedzą po prostu pozamykani w domach, mają ograniczoną możliwość poruszania się. To jest idealny moment, żeby poświęcić nieco więcej czasu rozważaniom, na które normalnie zwykle nie ma się czasu. No właśnie, dotyczącym sensu ostatecznego życia, pytaniom o życie wieczne, pytaniom o to, skąd my wiemy, że ono będzie miało miejsce, jakie jest uzasadnienie dla tego, jak ono będzie wyglądało. No oczywiście biskup Schneider jest w tym przypadku dostarczycielem czegoś, co można by nazwać takiej klasycznej katolickiej wizji zaświatów, życia wiecznego, życia nadprzyrodzonego. Mówię, mało się o tym mówi, a szczególnie też często, a szczególnie rzadko mówi się takim klasycznym językiem, a biskup Schneider ma tę wielką tutaj siłę i to jest ta wielka zaleta, że on nie posługuje się różnymi nowomodnymi filozofiami i nowym językiem, którego wadą często jest to, że jest bardzo taki rozmazany, płynny, nieokreślony, tylko zawsze sięga do ojców Kościoła, sięga do tradycji Kościoła i w oparciu o nią opisuje to, co najważniejsze.
I konkretnie wskazuje na to, czym jest tak naprawdę modlitwa, bo wielu o to pyta w swoim sercu, czym jest modlitwa. On poprzez swój kontakt z siostrą, która doświadczyła obecności duszy czyśćcowej, ojca duchownego z pewnego zgromadzenia, siostry, która ma zapiski dotyczące spotkań z duszą czyśćcową, sam o tym mówi w pewności i wyczuwam z tej jego odpowiedzi lekki smutek, że te zapiski nie są opublikowane.
To rzeczywiście jest bardzo ciekawy wątek, tak sądzę, tej rozmowy, kiedy biskup opisuje, kiedy był w jednym z klasztorów i właśnie jedna z sióstr mu opowiedziała o tym, nazwijmy to, niezwykłym kontakcie z duszą czyśćcową, o tych prośbach o modlitwę, no, wzajemnych relacjach. No i to, co, nazwijmy tak, należy do takiego DNA życia katolickiego czy wiary katolickiej, czyli ta ścisła więź łącząca zmarłych i żywych, ta więź modlitewna, prawda, kiedy jedni się za drugich modlą, wstawiają, no rzeczywiście z takiego myślenia współczesnego kompletnie wyparowała i być może to jest też główny powód, dlaczego te zapiski nie zostały ujawnione, bo zapewne jakiś bardziej liberalny, czy powiedzmy tak, uważający siebie za oświeconego biskup uważa, że opublikowanie takich zapisków mogłoby narazić siostry jego samego na jakąś śmieszność, drwiny, na twierdzenie, no, że tutaj wierzy się w jakieś zabobony albo gusła, tak jakby abstrahując kompletnie od tego, że istnienie czyśćca i kontakt modlitewny między żywymi a umarłymi jest przecież częścią stałej nauki Kościoła. No właśnie biskup Schneider nie ma takich oporów, takich obaw. Mówi o tym w sposób bez jakiejś taniej sensacji, bez szukania tutaj, nie wiem, emocji, tylko spokojnie, rzeczowo opisuje tę sytuację, a ponieważ, jak mówię, nie jest to człowiek skłonny do jakichś emocjonalnych uniesień i łatwych sądów, można mu zaufać.
Dlatego też w tym kontekście dziwi, że w dzisiejszych czasach biskup musi przypominać o głównych prawdach wiary.
Jeżeli chodzi o miłosierdzie i sprawiedliwość Bożą, to też mamy tutaj zachwianie, niewiarę wierzących w sprawiedliwość Bożą. Pojawiło się pytanie, czy pandemia koronawirusa jest karą Bożą za synod amazoński i całe to zamieszane związane z Pachamamą. Odpowiedział, że nie wyklucza.
No tak, oczywiście biskup Schneider w żadnym wypadku nie twierdzi, że on wie, no bo żaden człowiek nie może wiedzieć, jakie są zamysły opatrzności i jak należy ostatecznie interpretować te zdarzenia z życia, które doświadczamy. Takiej wiedzy ludzie nie mają, ale wolno nam w oparciu o to, co mówi Pismo Święte i o sposób interpretowania historii przez Pismo Święte. I po drugie, wolno nam w oparciu o to, czego nauczali różni święci w przeszłości, interpretować również zdarzenia z naszej historii. No i z tego punktu widzenia, tak na to patrząc, trzeba powiedzieć, że zdecydowana większość wielkich świętych i nauczycieli Kościoła widziała w różnych przypadłościach, katastrofach, również właśnie w epidemiach, znak Bożej opatrzności, wezwanie do nawrócenia, wezwanie do pokuty, ewentualnie również czasem karę za to, w jaki sposób życie na ziemi jest organizowane i jak ono przebiega. I biskup Schneider tylko o tym mówi, że taka możliwość istnieje i że trzeba takich pytań, trzeba szukać odpowiedzi na takie pytania. No, tym, co uderza, jest to, że gdybyśmy posłuchali różnych dzisiejszych oficjalnych często wystąpień, na przykład nawet Papieskiego Instytutu, Papieskiej Akademii Życia, no to można mieć takie wrażenie, że wielu współczesnych hierarchów jakby wypiera taką myśl, znaczy myśl o tym, że epidemia czy pandemia może być karą, jest czymś tak przerażającym, tak odpychającym w ich myśleniu, że nawet nie starają się w ten sposób, nawet się nie starają zastanowić, czy można tak interpretować rzeczywistość. No to oczywiście wynika z negacji tego, że Bóg jest również sprawiedliwy i że Boża sprawiedliwość przejawia się również w możliwości ukarania grzesznika. No ponieważ ten sposób myślenia z Kościoła wyparował i zniknął, no to jeśli pojawia się jakieś zło, cierpienie albo coś negatywnego, no to nie bardzo wiadomo, co z tym zrobić i jak to interpretować w kategoriach innych niż czysto świeckie.
Dodam tylko, że jest bardzo konkretny biskup Schneider w swoich opiniach, bo powiedział, że to, co się wydarzyło z wprowadzeniem pogańskiej Pachamamy w Watykanie do grobu świętego Piotra w pobliżu, jest porównywalne z tym, co się wydarzyło podczas synodu umarłych przed wiekami.
Też właśnie w Rzymie. Jest bardzo dużo tutaj treści, do których Państwa już bezpośrednio odsyłam do tej książki. Chciałbym jeszcze, bo to jest bardzo ważny wątek, w tej części rozmowy dotknąć spraw, które wydarzyły się w latach 60. w Rzymie, do synodu. To jest konkret. Biskup Schneider konkretnie mówi, że w wielu sprawach to właśnie biskup Lefebvre miał rację i teraz po latach to wszystko się sprawdza.
To prawda, to jest jeden z takich no, pewnie najbardziej zaskakujących dla również polskiego czytelnika fragmentów tej rozmowy. W tym miejscu biskup Schneider rozwija bardzo to, co mówił wcześniej w takiej książce Christus Vincit. Ona chyba właśnie też, ona się w Polsce jeszcze nie ukazała, albo ma się wkrótce ukazać. W każdym razie ukazała się ponad rok temu w Stanach Zjednoczonych i tam pojawił się właśnie pierwszy raz tak naprawdę ten wątek, choć jak mówię, tylko tak no, delikatnie poruszony. Ja na nim się może nie tyle skupiłem, ale starałem się, żeby znacznie więcej mu poświęcić uwagi. Zresztą biskup też no, tego chciał, bo jakby to powiedzieć, bez zgłębienia tego wątku, bez zastanowienia się, w którym konkretnie momencie nastąpiło coś, co można by nazwać takim zachwianiem tożsamości Kościoła i gdzie w dokumentach oficjalnych pojawiło się coś, co można by nazwać tym osłabieniem i dwuznacznością, no, zdaniem biskupa, myślę, że zdaniem różnych innych obserwatorów, nie uda się znaleźć lekarstwa na obecną chorobę i kryzys. I dlatego tym ważnym bardzo wątkiem jest rozważanie niektórych fragmentów tekstów soborowych, w tym przypadku również Dignitatis Humanae, bo na tym się biskup skupia, i przede wszystkim nowego rozumienia wolności religijnej, który znalazł się w tym dokumencie. No i biskup Schneider rzeczywiście mówi tutaj bardzo mocno, że co się tyczy tej konkretnej sprawy, czyli oceny wolności religijnej, no to w tym sporze, który towarzyszył powstawaniu tego dokumentu, przypomnę tak najkrócej, że były, jakby to powiedzieć, dwa główne obozy, czy dwa główne głosy. Jeden reprezentowany przez ówczesnego sekretarza Świętego Oficjum i biskupa Lefebvre'a, mówiły o tym, że ta nowa nauka dotycząca wolności jest tak naprawdę sprzeczna z tradycją Kościoła i będzie w przyszłości przyniesie bardzo negatywne konsekwencje. No i drugi głos, który zwyciężył ostatecznie, kardynała Bea, zwolennika właśnie tej nowej nauki, która opierała się na przyjęciu, że wolność religijna, wolność sumienia wynika z samej godności ludzkiej osoby. No i biskup Schneider, najkrócej mówiąc i idąc tutaj właśnie tą drogą, czy tym Nawiązując do tego, co mówili wcześniej kardynał Ottaviani czy arcybiskup Lefebvre, pokazuje, że takie rozumienie wolności sprawia, że takie rozumienie wolności pociąga za sobą z konieczności logicznej relatywizację i indyferentyzm. No i o tym jest dosyć dużo, no ale to jest jeden z takich kluczowych momentów pozwalających nam odkryć źródło obecnej choroby.
Jeżeli chodzi o zagrożenia dla Kościoła katolickiego, to już bardzo mocno biskup Schneider zaakcentował protestantyzm i wystąpienie Lutra, ale nie w kontekście jego odstępstwa, ale w kontekście rewolucji protestanckiej i tego wielkiego rozłamu. Dochodzimy do dnia dzisiejszego, gdzie w efekcie też opisanych przez biskupa Schneidera sytuacji związanych z papieżem Leonem XIII, doktrynalnie bardzo tradycjonalistycznym papieżem, ale w działaniach administracyjnych już bardziej liberalnym. Takie pytanie pojawia się, czy dzisiejszy Kościół jest w jakiejś części sterowany przez masonerię?
No, biskup o tym mówi kilka razy, ale oczywiście bez żadnych konkretów, bo to przecież nie jest książka oskarżycielska, ani nie jest to książka, która stanowiłaby jakiś rodzaj śledztwa. No, łatwo zauważyć dwie rzeczy. Z jednej strony teksty samych przeciwników Kościoła, czyli te teksty, które znajdujemy chociażby już od końca wieku XVIII i wieku XIX jest ich całkiem sporo, mówiące o tym, że Kościół należy w cudzysłowie przejąć od środka i że Kościół katolicki, który był głównym przeciwnikiem, głównym, jak to powiedzieć, główną przeszkodą dla ruchu masońskiego, jeśli tak można powiedzieć, no, że znacznie lepiej opanować go od środka, niż go zniszczyć z zewnątrz. O tak można by było powiedzieć. No a po drugie można zobaczyć wiele konkretnych przypadków, o nich też biskup mówi z własnego doświadczenia, tych hierarchów, tych ludzi Kościoła, którzy zachowują się jakby rzeczywiście no, nie troszczyli się o Kościół, tylko o siebie albo jakieś obce, wrogie Kościołowi ideologie. No, o tym, czy w konkretnym przypadku wynika to z nieświadomości, naiwności, braku wiedzy, ignorancji, albo jednak właśnie tutaj no, zinfiltrowania, to oczywiście trudno powiedzieć. Natomiast z pewnością takie niebezpieczeństwo jest i biskup je nazywa po imieniu.
Rozmawialiśmy z Pawłem Lisickim, dziennikarzem, publicystą, autorem wielu książek i publikacji, w tym Wiosna Kościoła, która nie nadeszła, w rozmowie z naszym gościem biskup Athanasius Schneider. Panie Pawle, dziękuję za rozmowę i do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.